Z jednej sadzonki Supertunii Visty możesz mieć całą kaskadę kwiatów. Pokażę Ci, jak za darmo rozmnożyć Supertunię Vistę oraz inne surfinie. Będziemy potrzebowali oczywiście sadzonek Supertunii, sekatora, dla chętnych ukorzeniacza oraz małych doniczek. Ja mam takie, które mają około pół litra pojemności. Po zakupie Supertunii warto je przyciąć przed wsadzeniem do donic, więc o materiał do sadzonkowania nie musicie się martwić. Zaczynamy przycinanie. Rozmnażanie najlepiej zacząć na początku kwietnia, by w maju mieć gotowe sadzonki. Zrób pędy tak, by miały dwa oczka. Pamiętaj, by na dole zostawić trochę miejsca na wsadzenie do ziemi. Usuń wszystkie kwiaty, one tylko niepotrzebnie zabierają składniki odżywcze. Z dwóch sadzonek Supertunii udało mi się uzyskać aż 21 zrazów. Następnie pokazane wcześniej donice wypełniamy ziemią. Ja mam torf odkwaszony pomieszany z perlitem. Warto, by nasza ziemia była wilgotna. Użycie ukorzeniacza nie jest obowiązkowe, ale warto go zastosować. Do każdej z donic wkładam 3 pędy Supertunii. W ten oto sposób z dwóch sadzonek zrobiliśmy aż 7 nowych. Teraz wszystko zostaje w Twoich rękach. Musisz zadbać o regularne podlewanie. Supertunia to roślina, która dosyć łatwo się rozmnaża. Warto, by miejsce uprawy było również słoneczne. Lepsze rezultaty uzyskasz, jeśli te nowe sadzonki wsadzisz na przykład do tunelu foliowego lub szklarni. Po około 2 do 3 tygodni te rośliny powinny się ukorzenić i być gotowe na przesadzenie do donic docelowych. Jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, o której chciałbym Ci powiedzieć. Supertunia to roślina chroniona czymś w rodzaju prawa autorskiego, dlatego rozmnażać możesz ją tylko i wyłącznie na własne potrzeby. A po więcej ogrodniczych ciekawostek zaobserwuj ten profil i zapisz ten tip na później.